17 listopada. Wiadomości z Ukrainy. Drony uderzyły w fabrykę rakiet w Rosji. Wczoraj w nocy co najmniej jeden dron szturmowy zaatakował zakład budowy maszyn, spółka akcyjna Kupol, w mieście Iżewsk w Udmurcji w Federacji Rosyjskiej, ponad 1000 kilometrów od najbliższego odcinka granicy państwowej kontrolowanej przez Ukrainę. Informują o tym lokalni mieszkańcy na portalach społecznościowych, publikując odpowiednie filmy, a media nawiązują do nich. Jeden z klipów przedstawia lot drona kamikaze typu lotniczego i jego podejście do przedsiębiorstwa, po czym rozległ się wybuch z jasnym błyskiem. Na innych eksplozja z błyskiem. Szczegóły i konsekwencje nie są jeszcze znane. Wiadomo jednak na pewno, że zakłady Kupol produkują rakiety dla przeciwlotniczych systemów rakietowych Tor i Osa. W Kurszczynie wojska ukraińskie zlikwidowały podpułkownika Federalnej Służby Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. W obwodzie kurskim w Rosji, w wyniku działań wojennych żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy, wyeliminowano podpułkownika Federalnej Służby Bezpieczeństwa Mykoły Michajłowycza Czaryncewa. Poinformował o tym bloger i ukraiński patriota z okupowanego Doniecka, prowadzący w serwisie społecznościowym X stronę Necromancer i monitorujący nekrologii w różnych źródłach rosyjskiego świata. Wskazują, że Szarintsew został zlikwidowany 2 dni temu. Większość życia pracował w obwodzie kurgańskim w Rosji, graniczącym z Kazachstanem. Ale od 18 roku życia służył w Departamencie Granicznym Federalnej Służby Republiki Karaczajo-Czerkiesji. Siły zbrojne Ukrainy zlikwidowały interwencjonistów, którzy rozstrzeliwali więźniów w Kurszczynie. Myśliwce 95. Oddzielnej Polskiej Brygady Powietrzno-desantowo-szturmowej i Odrębnego Pułku Specjalnego Przeznaczenia Sił Zbrojnych Ukrainy wyeliminowały wszystkich żołnierzy rosyjskich w jednym z pasów leśnych w pobliżu wsi Nowa Soroczyna w obwodzie kurskim Federacji Rosyjskiej. Nawiasem mówiąc, to właśnie tam putiniści rozstrzelali niedawno kilku ukraińskich więźniów. Szukaliśmy konkretnego Rosjanina, ale musieliśmy ich wszystkich zniszczyć. Relacjonował na swoim kanale Telegram Jurij Butusow, redaktor naczelny publikacji Censor.net. Upublicznił zdjęcia 9 wyeliminowanych rasistów, które nadesłali mu uczestnicy akcji odwetowej. Nie jest jasne, czy ukraińskim obrońcom udało się zabezpieczyć pozycję w pasie leśnym. Korea Północna dostarczyła Rosji haubice i zmodernizowane wyrzutnie rakiet. Korea Północna coraz bardziej angażuje się w wojnę z Ukrainą. Dyktatorsko-faszystowski reżim Kim Jong-una przekazał żołnierzom rosyjskim 50 samobieżnych instalacji artyleryjskich i 20 zmodernizowanych systemów salwy rakietowej.
Należy zauważyć, że Korea Północna dostarczyła Rosji samobieżne instalacje Koksan, których szereg zauważono wcześniej w Krasnojarsku. Ponadto Pjongjang mógłby przenieść wiele wyrzutni rakiet. Prawdopodobnie mówimy o M1991, który jest odpowiednikiem Hurricane'a. Jak wynika z publikacji, Rosja może wykorzystać te systemy podczas działań wojennych w Kurszczynie. Niedawno okazało się, że Korea Północna przygotowuje się do wysłania drugiej partii swoich żołnierzy do Rosji. Poinformował o tym Bloomberg, powołując się na udostępnione sojusznikom dokumenty wywiadu Korei Południowej, z którymi zapoznała się publikacja. Zaznaczono, że pierwsza półtoratysięczna grupa elitarnych sił specjalnych przechodzi już szkolenie na rosyjskim Dalekim Wschodzie w ramach planowanego rozmieszczenia około 10 tysięcy żołnierzy Korei Północnej. Dostarczono je do portu we Władywostoku. Z dokumentów wynika, że wojska północno-koreańskie zostaną wysłane na linię frontu wojny rosyjskiej na Ukrainie po odbyciu około miesięcznego szkolenia w obiektach wojskowych we Władywostoku, Usurijsku, Chabarowsku i Błagowieszczeńsku. Mówi się, że Kreml planuje uzbroić Koreańczyków z północy w broń i mundury bojowe, a także fałszywe dokumenty tożsamości, aby udawać, że są mieszkańcami wschodnich regionów Rosji. W dokumentach szczegółowo opisano także skalę dostaw broni z Korei Północnej do Rosji. Rosja przeprowadziła zmasowany atak rakietowy na Ukrainę. Faszystowska Rosja przeprowadziła dziś rano zmasowany atak rakietowy na Ukrainę. Według dowództwa Sił Powietrznych, Sił Zbrojnych Ukrainy wróg wystrzelił rakiety manewrujące z samolotów Tu-95, którymi, jak wiadomo, są rakiety H-101. Ponadto wprowadzono na rynek Kalibres. Sztylety poleciały z Tambowa. Dodatkowo balistyka Iskander została zgłoszona osobno. Eksplozje słychać było w Odessie, Zaporożu, Dnieprze, Krzywym Rogu i obwodzie czerkaskim. Poza tym pojawiły się doniesienia o eksplozjach w Mikołajowie, prace obrony przeciwlotniczej w Kijowie. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.